Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: To plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Oto słowo Pańskie. Przez cały okres Wielkiego Postu będziemy zachęcani przez Kościół i Słowo Boże do nawrócenia. Również to wezwanie dzisiaj przed Ewangelią jest przypomnieniem tej postawy. Nawróćcie się do Boga waszego. On bowiem jest łaskawy i miłosierny. Ale w kontekście dzisiejszego Słowa Bożego można mówić o dwóch rodzajach nawrócenia. Pierwsze to to, które dokonało się wśród mieszkańców Niniwy. Oni na skutek słowa, które Bóg kierował do nich przez proroka Jonasza, zerwali ze złym życiem, odwrócili się od złego postępowania, nawrócili się. Znakiem tego nawrócenia był post, była modlitwa, którą podjęli. Ale jest też, można mówić o innym nawróceniu, które w jakiś sposób symbolizuje prorok Jonasz. I trzeba by popatrzeć troszkę szerzej, wyjść poza ten fragment z pierwszego dzisiejszego czytania. To był prorok, a więc człowiek, który był zasłuchany w Boga.
I miał świadomość, że Bóg jest miłosierny, litościwy, nieskory do gniewu, pełen łaski. Takie słowa wypowiedział już po nawróceniu Niniwitów. Ale gdy usłyszał słowo, że Bóg posyła go do Niniwy, nie chciał tego za pierwszym razem zrobić. Dlaczego? Niniwa była stolicą Asyrii, państwa, które napadło na Izraelitów. Złupili Izraelitów. To byli poganie, wrogowie. I Niniwa była pewnie takim miejscem, do którego rzeczywiście Jonasz absolutnie nie chciał iść. Mimo że Bóg mówi idź, nie chciał iść. I ucieka. Zupełnie w drugą stronę znalazł statek, który odpływał do Tarszisz. Tarszisz to jest miejscowość w południowej Hiszpanii, więc daleko od Palestyny trzeba było przepłynąć całe Morze Śródziemne. Jak najdalej, żeby nie iść do tych, którzy są wrogami, którzy są poganami. Może myślał, że miłość i litość Boża im się nie należy. Wiemy, co się stało. Pan Bóg zsyła burzę na morzu. Jonasz zostaje wyrzucony ze statku, połyka go wielka ryba. I znalazł się w jakiejś ciemności przez 3 dni i 3 noce. Znalazł się w ciemności, w bardzo trudnej sytuacji, w której nie wiadomo było, czy przeżyje. Nie wiadomo było, czy przeżyje. Z jednej strony miał świadomość tego, że sprzeciwił się Panu Bogu. Z drugiej strony zagrożenie życia, całkowita ciemność, nie wiadomo, co będzie. Jakiś lęk, strach, wyrzucony na brzeg. I Pan Bóg nie zmienia planów. Znowu mówi: idź. Pan Bóg przemówił do Jonasza po raz drugi tymi słowami: wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś jej upomnienie, które ja ci zlecam. I za drugim razem poszedł. Poszedł. I ponieważ niósł nie swoje słowo, ale słowo Boga, ono było skuteczne. Rzeczywiście Niniwici zrywają ze złem, nawracają się i efektem jest ocalenie Niniwy. Jonasz wyszedł na górę i patrzy na to, co się dzieje.
w mieście. I jak jest zapisane w tej księdze, która jest pod jego imieniem, nie podobało się to Jonaszowi. Nie podobało się to, co się stało. I właśnie mówi: wiedziałem, że jesteś Bogiem miłosiernym, łaskawym, nieskorym do gniewu. Dlatego chciałem uciec. Dlatego chciałem uciec. Cały czas mu się nie podoba pomysł Boży. Nie podobało mu się, gdy został posłany. Nie podobało mu się wtedy, kiedy Pan Bóg ocalił Niniwę. Ale piękne jest to, że Pan Bóg jest cały czas z nim. Pan Bóg go wychowuje. Do czego? Do tego, żeby myślał po Bożemu. Nie po swojemu. Żeby myślał po Bożemu. On doskonale wiedział, że Bóg jest miłosierny, że jest łaskawy, że jest nieskory do gniewu, że jest bogaty w łaskę. Ale równocześnie ograniczał tę łaskę tylko do narodu wybranego, a już Niniwici, a Asyryjczycy nie. I Pan Bóg chce rozszerzyć jego serce, żeby wszedł w myślenie Pana Boga. I moi drodzy, nawrócenie to jest właśnie wejście w myślenie Pana Boga, w patrzenie Pana Boga. Jesteśmy ludźmi wierzącymi, chodzimy do kościoła, modlimy się, przyjmujemy Pana Jezusa. Ale czy tak patrzymy na drugiego człowieka jak Jezus, jak Bóg, który nikogo nie przekreśla, nikogo nie odrzuca, pragnie wszystkich przyciągnąć do siebie. Pragnie wszystkich przyciągnąć do siebie. I moi drodzy, to jest to drugie nawrócenie, drugi rodzaj nawrócenia. Nawrócenie ze zła, którego przykładem są Niniwici, i właśnie to nawrócenie na Boże patrzenie, Boże myślenie, Boże patrzenie na człowieka, Boże patrzenie na człowieka. A Bóg jest miłosierny, łaskawy, litościwy, pełen łaski dla wszystkich bez wyjątku. Prosimy o taką łaskę nawrócenia dla nas w czasie tego wielkiego postu, który przeżywamy. Amen.